Siemaneczko. Siemaneczko widzowie. No dzisiaj Polska wieś, hashtag kupujemy talerzówkę. No. Oczywiście widzowie się. A nie, to oczywiście profesjonalne zaoranie tu, to jest ładnie. No, dobra. Nie, jak się dzieje widzowie. No, ostatnim pole oczywiście oramy, idziemy kupić talerzówkę. No i co? Ręce ci mandacik. Za przekroczenie zgrzytu prędkości. Jakoś tak to było. Nie wiem, sobie, no ale. No, dobra. Nie wiem, sobie napiszcie, co sądzicie o zakupie oczywiście traktora i no tyle, no tyle. No. No talerzówka oczywiście sobie. O, oczywiście duża jest, to co myśleliście, bo to miejsce chciałem oczywiście na inną serię. No. Zręczę ci mandacik. Za przekroczenie tej sraki. Nie wiem, co śpiewam o obecnie, ale. Ręce ci mandacik. Za złowioną zeciówkę. Jakoś tak tu. Stawię ci mandacik. Za zjadanie czegoś tam. Nie wiem, co ze mną jest tego. No Jezu, sobie no słuchałem się remixów i teraz nie wiem, co ze mną jest. Prawda. Stawię ci mandacik za przekroczenie piętności. Możesz go połamać warunkiem miłości.
O, i teraz kurwa jest tyle tego, że dużo od poprzednich. No tam widzowie nie patrzcie na to. No widzowie, ja to zrobię, no i widzimy się. No patrzcie, jak widzowie pięknie. Oczywiście. No widzowie, patrzcie, jak ładnie zrobiłem, oczywiście. Przeceniacek. To też tam zarałem, tylko tutaj jeszcze tam były, no i tak przejechałem, no oczywiście widzowie. No i za tu chcę podstawić, no i jedziemy widzowie, bo wstaw sobie, to jest 2,5, 2,7 metrów. Które no to trochę dużo. No jest! No nie, widzowie, jest tragedia. Kiedy chciałem drifcika zrobić, pamiętacie? W poprzednim odcinku, w poniedziałek, to oczywiście widzowie się nie dało. Nie wiem. Dobra, jedziemy. Dobra, przyniosę gito. Chyba, nie wiem. Miało być 6 pól z tego, rzepaku. Nie wysypieć. No tak ładnie. I to trochę sobie pól trzeba dokupić w tym, żeby było trochę różnica. Żeby co będę chciał na przykład tutaj zasadzić, nie zasadzić, tylko zasiać na pewno pszenica, jęczmień, ziemniaki, kukurydza i rzepak. Pszenica, jęczmień, rzepak. 5 upraw będę robił. Kukurydza na sieczkę.
Utututu widzowie, utututu. Taki jest drugi, no. Drugiego czerwca jest. Całe wszystko się dzieje teraz w czerwcu. No. O, widzowie, z akcją ze sprzedałem chłopowi traktora popsutego. Nic, mam to gdzieś. A policja widzowie jeden raz przejechała, no ale co ja mam? Co ja mam tak przejechał? Nie wiem, co ja teraz co... Nie wiem, te kierunkowskazy ciągle włączam. Nie wiem, co ja mam z tymi kierunkowskazami. O. Widzę i pomp. Sam pompa. Dobra. Kierunkowskaz trzeba wyłączyć, żeby mnie nie przejechali. Dobra. Co ja mam? No, widzowie. O! Tego zapomniałem, patrzcie, oddać. Dobra, czekajcie, bo ja nie mogę. Trzeba trochę widzicie. Dobra, i teraz. No, 7000. Good, good. Więcej bym kredytu sobie musiał. No widzowie, wszystko się obliczy oczywiście po odcinku tym. Bo naprawdę nie wiem, ile mam kasy. To taka zagadka jest. No bo ja nie liczę pieniędzy w sumie. Trzeba od razu po odcinku to liczyć. Dobra, po tym trzeba...
Wiecie, to jest 20:40, nie? 100 odcinki, więc to tam się szybko policzy, no i będzie git. No. No bo ja nawet do 24 będę siedział. Albo w poniedziałek, nie wiem. No bo wolę dzisiaj to wszystko nagrać ładnie. Będzie spokój widzowie. Nagrywają w tym tygodniu. Można robić co chce się. W tym tygodniu. Ja, no ja będę musiał odpalać czasami ten, żeby zrobić ten, żeby wrzucić film. To tylko to. Kanibalu. Jedziemy po talerzówkę. No i zajechałem ją taksówkę. Kurwa, ale się zrymowało i dobra. Kręcę ci mandacik. Za przekroczenie biedy. Możesz go. No coś tam było. Dobra. Nie. J, co teraz? O, kierunkowskaz. Świeci, dobra. Nie. Super grafika. No, za bardzo skręciłem sobie oczywiście. No. To nie wiem, gdzie to było. O, mnie tu się ma. Ja powiem że wam, że mapa Lidziechów jest. Ładną mapą oczywiście. Jeszcze powiem chyba pod dźwięk gospodarczy jest. No oczywiście. Teraz tu chyba. Siema, siema. O. O tu. O, teraz jeszcze. Kręcę ci mandacik. O, to że tu było. O, Jest. O. Są takie coś normalnie. Dzień dobry, dzień dobry. Ja tutaj z tym. Po talerzówkę. Dobra, <laughs> co pan jest? No po melanżu jestem. A pierdolę, widzowie. Bo to się na tanie to upcha. Talerzowe, dobra. I my po 4000. Proszę pana, pan może coś zejść? Oczywiście, że tak. A co pan da? Pieniądze co? A ile pan da? 4. Dobra, dawaj to. 4 i... A papiery? A tutaj. Bo ona, dobra, dobra, tutaj są. Dobra. Podpisałem sobie, no i idziemy. Podpisałem. Do widzenia, do widzenia. No. Się udało. <laughs> Widzicie, jak się cieszy nawet. Pan się cieszy oczywiście. Z tego? Oczywiście, ja. A ja, proszę pana, ja byłem po grubym melanżu. Dobra. A co pan ma? Kasa pan ma? Oczywiście, a co innego. No. Bo tam. Do widzenia, do widzenia. Kurwa, ale się nachlał. O, pff. Nie, sort sobie zrobić z tego. Ej, to teraz są takie sami śmieszne narzuty. Kurwa, mam kadr zapomniałem włączyć, no dobra. No i jedymy. No, kultywator widzowie kupiony. Nie, widzisz, coś popijał tam Maroś. Ja widzę pole. Więc zakręcenie łapki dlatego. No. Kurwa, dobra. Ciekawe gdzie jadę. Czekaj. Jakaś, o, jakąś panienkę sobie zaprosił, widzowie. No tak. Patrz, ja tam zawrócę na... Tam był skup właśnie, to tam zawrócimy. Na skup, albo tu, no to. No, Romuś, to na pewno jakaś kobieta. No, bo, ale nie Romuś, tylko no, czy tam zbity. Nie, nie wiem. Się tam samo, dobra.
Dobra, jedziemy tam od razu na pole. Nie ma co przedłużać. Żeby na jakieś inne pole jeździć. No, zero. No to trzeba coś zrobić, bo nie wiem co. Tak sobie. Kupuję, nie wiem, widzowie, w ogóle z tego odcinek taki dziwny trochę. Patrzcie, kupuję pług. Czekajcie, kupuję pług. Orka po rzepaku. Tak. Kupuję talerzówkę, akcja talerzówki. Akcja talerzowania. No. To takie trochę śmieszne. Zrobić to. Dobra. Warunki. Jakoś tak to było. Nie wiem, co bo ze mną się naprawdę się dzieje przez cztery miksy, przez ręki. Ale podskakuje, widzowie. O. Dodatkowo, nie? O, bele zapomniałem. No nie wiem, jak się nikt tego nie ukrył, ale jakiś hit. Dobra, warunkiem. Ursusa. No. Jakoś tak to. No jakoś tak to nie wiesz. Więc odcinek będzie się taki, no, króciutki powiedzmy. W niedzielę. No dobra, to nie będę mówić. Co w niedzielę chciałem powiedzieć. Było odcinek. No i tyle, nie wiem co ja mam o tym gadać. Tylko takie bez sensu to w sumie powiedziałem <laughs> właśnie. No bo mi się tam dobra, tak sobie myślę. Tak, trzeba zobaczyć jak ładnie to. To nie jest jak po tym. O, jak masz trzy kultywator. Ale tak nie było, bo tak nie lubię.
Znaleźć, żeby przetestować. No i no, dobra. No, widzowie. Będę robić oczywiście, no. Ja muszę. O, leciutki, leciutki knur. Wiecie, o co chodzi, widzowie? No. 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 Leciutko zmęczony, widzowie. Kurwa, dopiero dwa odcinki nagrałem. Albo to jest trzeci. Nie, drugi. No, żeby chociaż trzy nagrać, to będzie, widzowie, jest good, good. No. Ale to tylko 2 godziny, bo potem bym musiał coś zjeść. No to. No, co mam potem robić? A za w piątek, no to będzie już ten. Będziemy kosić pszenicę. No. Ręce ci mandacik. No bo jakaś akcja będzie. Właśnie. A, dobra. O, fuck. No. Nie mam co robić. Wszystko akcje będą pokończone, no i w sumie zawiałem, że wtedy widzimy się. A, będziemy mleko sprzedawać. Jeszcze właśnie mleko. Mleko trzeba sprzedać, bo mi krowy to produkują, a ja potem to mleko będę stracał. Stracić. Bo będę mleko stracił. Bo mi to nawet ma ten. To 2,5 litra. 2,5 tysiąca litra tam jest.
Więc nie mam nie, to będę chyba jutro mleko sprzedawać. W czwartek pojedziemy wtedy tak. I fajnie będzie. Nie, oczywiście. No w czwartek nie mogę powiedzieć wam co będzie, bo tak. W czwartek się przekonacie. Właśnie. Wręczę ci mandacik za najlepszą maszynę we wsi. No. No. To nie wiem, co mam mówić, no to jest taki w badziewnych odcinkach, super odcinkach. Nie wiem, co mam swoje odcinki nazywam badziewne. Interesujące. No. Nie, ale powiem, że kultywator fajny. 2,7 metra. Git, git. Jeszcze. To ładnie. Naprawdę, że to mi lepiej na orki wychodzi. No. Znaczy w sumie widzowie mleko sprzeda. No to możemy dalej robić w sumie to talerzowanie. No a dzisiaj nam po prostu nie będę musiał czepiać tego, no to.
Jest 20:52, dobra widzowie, nie wiem, 22. Ale 24 minuty widzowie. To chyba wystarczająco w tym odcinku, bo ja muszę przygotować. Potem trzeba nagrać widzowie, bo no co to macie już? No głodny jest. Tak, nie, tak nic nie mówię, bo myślę o jedzeniu, a jeśli się nie jestem ja żadnym burgerem, ten burgerem man, <laughs> jakoś tak to było. <laughs> Nie jestem to oczywiście żadnym burgermanem, innych typach. Oczywiście renty od babci i dziadka nie zabieram. To się liczy, widzowie. No, widzowie, sprawę mam uzbierany na komputer. Nie żartuję, bo oczywiście widzowie ukradłem rentę od babci, ale co mi babci nic nie mówcie. Nie, widzowie, żartuję, nie mam nic prawie uzbierane, ale mam trochę tam uzbierane. To wątpię, że ja tyle, nie wiem, bo nawet pieniędzy nie dostaję. O, mam, powinien dostać. No i no, tyle auri. Powinno mi dać trochę sobie. No. To jest klasyczek. <laughs> No widzowie. Jak się widzowie wam na przykład film podobał, zostawcie łapkę w górę. I zostawcie subskrypcję, jak nie chcecie, widzowie. Nie, jak nie chcecie ominąć żadnego filmu. Na przykład z tej serii albo innych. Widzowie, na przykład widzowie może być też seria gameplay. Ale to chyba z nowego sprzętu widzowie, z 17, no co widzowie. No, widzowie. To takie wspomnienia wrócą, wiecie, o co chodzi. No gameplay to myślę, że widzowie będzie fajnie oczywiście, bo biorąc pod uwagę jak wyświetlenia widzowie oczywiście, jak były z kadr to nagrywam, no to widzowie oczywiście sobie. To były zajebiste wyświetlenia. No kiedyś to nie było tyle, że oho, ho, no widzowie, teraz mamy youtuberów. No ci, którzy kiedyś nagrywali, teraz oni mają ty, no <laughs> dobra widzowie, już nie wiem, <laughs> nie wiem. Ja chciałem zakończyć odcinek, a tu dalej jakieś pierdolę głupoty. Te kanały, nie wiem, bo dobra jest trochę sobie, oczywiście pogramy. No i pogadamy, bo mi się nudzi już. O, teraz, no, widzowie, sami tacy bezsensowne mówię, no ale to nic. No widzowie, z tym kanałami to dużo jest takich Nie wiem, co ja ciekawe, ile by było kanałów, jakby farming nie był za darmo. Jeszcze 22. No by wtedy widzowie nie było. No, się, no by nie chciałem jej na pewno złapać, ale nie. Tak. No. Mandaci za przekroczenie, za przygrzanie silnika. Dobra widzowie, ja tam skończę, widzowie. Zostawcie łapkę w górę, no i tam dalej pamiętajcie chyba. Subskrypcję i na tyle, na razie widzowie.